Jesteśmy w ostatnim odcinku z Moeera, gdzie zakończymy sobie historię Simy. Jeżeli seria wam się podobała, możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję, żeby nie pominąć podobnych takich giereczek, a teraz zapraszam was do oglądania. Sima. Cześć, Czuza. Z daleka wyglądasz, jakbyś nie wiedział, dokąd pójść. To nie ma znaczenia, dopóki dotrzymujesz mi towarzystwa. Ach, jak ci mija tydzień, Czuza? Całkiem dobrze, jestem tego ciut zmęczony. Odpocznij, żebyś był gotowy na dzień kariery. Podekscytowana? Tak, tak. Czy powiedziałem coś nie tak? Trochę, tylko widzisz. Jestem w ciągu strachu, że coś mi ominie. Co masz na myśli? Zawsze myślę, że powinnam była zająć się czymś innym. Może powinnam była pójść do innej szkoły? Kilka lat temu odrzuciłam zaproszenie na przesłuchanie do filmu. A co jeśli przegapiłam życiową okazję? Cóż, jeżeli nigdy się nie interesowałaś actingiem i nigdy nie chciałaś grać w filmie i nigdy nie pomyślałaś, hmm, ciekawe jakby było grać w filmie, no to wątpię, że straciłaś życiową szansę, po prostu szanujesz siebie i nie tracić czas na to, co cię nie interesuje. Jutro nie będzie inaczej. Wiem, że to pewnie brzmi śmiesznie. Czy jest się z czego śmiać? Wierz mi, jest, chociażby z tego. Szansy za wiele nie zmieni, przegapiona szansa już tak. Może wyjaśnisz? A ty idiota jesteś? Dosłownie ona ci wprost mówi, jeżeli masz szansę i ją przegapisz, to będzie bardziej boleć niż fakt, że nie dostałeś tej szansy, więc nie miałeś czego przegapić. To dość długa historia. Może kiedy indziej, Czuza. Swoją drogą dla niektórych jestem korzeniem tego strachu. Zabawne, prawda? Co to znaczy? Inni często myślą, że omija ich coś, co ja robię. I będę się długo uczyła, następnego dnia będę miała wory pod oczami. Inne dziewczyny będą plotkowały o tym, że spędzam całą noc poza domem. Jeśli mnie gdzieś zapraszają, a ja jestem zajęta, to myślą, że po prostu ja odrzucam. Że mam coś lepszego do roboty. Widzisz, dlaczego to jest takie zabawne? Zazdroszczą, że omija je coś, co wyobrażają sobie, że robię. Coś, co nawet nie istnieje. Mówię też, że nie mogą mnie zrozumieć, że wyglądam powściągliwie. W końcu przestają się do mnie w ogóle zbliżać. Nie jestem powściągliwa, to po prostu moje codzienne wyrażenie. Przepraszam, wiesz? Przepraszam, że nie wyglądam jak przeciętna cheerleaderka.
Wow, to znaczy pomyślałbym, że jesteś bardzo popularna, gdybyśmy się dopiero poznali. Właśnie tak wszyscy zakładają, Czuza. To tylko oznacza, że powinnam cenić tych, którzy widzą prawdziwą mnie. Dowiem się więcej o prawdziwej tobie, Sima. Naprawdę? A co jeśli po jakimś czasie po prostu stracisz zainteresowanie? Jeśli uważasz mnie za dość nudną, to mnie zaboli, Czuza. Powiedziałeś wcześniej, że lepiej wziąć okazję niż ją nie brać, bo wtedy będzie cię boleć bardziej. Widzę teraz ludzi po tym, jak się do nich przyzwyczaiłam. Nie zrobiłbym czegoś takiego, ale jeśli uważasz, że powinienem trzymać się z daleka, to daj mi znać. Nie, wtedy nie miałabym nikogo. Ojej, robisz z siebie idiotkę. Czy, czy masz na myśli to, co powiedziałeś o chęci poznania mnie lepiej? Tak. Cóż, czas pokaże, czy to prawda. Nie mogę się doczekać jutra. Wow, naprawdę to powiedziałaś. Z tego. To jedna z lepszych stron bycia dziewczyną. Robisz wiele, ale potem udajesz, że to nic nie znaczy. W związku z tym czas na mnie, do zobaczenia. A tak każdy nie może? Chłop też by mógł sobie coś powiedzieć, a potem udawać, że to nic nie znaczy. Czemu od razu tylko dziewczyny, ha? Simion pomaga pewnej dużej firmie, która pozornie sprzedaje wszystko na świecie. Cześć, Czuza. Cieszę się, że zgłosiłeś się na chętnego do pomocy. Z pracy reklamujesz. Kierownika. Kierownika od czego? Marki, to się nazywa kierownik marki. A, czyli taki od sprzedawania rzeczy? Nie, ty mówisz o tych z działu sprzedaży. Czyli chodzi tu o bycie odpowiedzialnym za projekt i w ogóle, prawda? Nie, tym również zajmuje się kto inny. No to co ja mam robić? Osobą odpowiedzialną za to, by coś się działo. Pomożesz mi z rozdawaniem, przygotuj mi więcej ulotek, dobrze? Widzę pierwszego gościa, to dziewczyna z innej klasy. Wow, ta firma jest taka fajna. Każdy byłby podekscytowany pracowaniem w niej. Dokładnie. Czy chciałabyś być częścią tej firmy? Tak, choć martwi mnie trochę jedna rzecz. Jaka dokładnie? Słyszałam, że wasza firma jest seksistowska. Um, pod jakim względem? Słyszałam, że jest mocno stronnicza wobec kobiet. Kto ci tak powiedział? Wiesz, mówi się, że do samej pracy jest daleko, problem jest procesem rekrutacji. Rekrutują głównie mężczyzn i to jest problem. Niemożliwe, słuchaj, teraz ja też jestem zaniepokojona. Zamierzam zapytać przedstawiciela. Spoko, poczekam tutaj.
Sima wróciła po paru minutach. Dobra, teraz już wszystko wiem i mogę zapewnić, że wszystko jest sprawiedliwe. Więc rekrutacja jest całkowicie uczciwa, bo stosują blind hiring. Zdaję, zdajesz wszystkie testy, potem wypełnisz wniosek, wszystko anonimowo. Tożsamość jest do ujawnienia dopiero po określeniu dwudziestu najlepszych wyników. Planują ponownie zatrudnić dwudziestu stażystów. Rozumiem. To dlaczego w zeszłym roku zatrudniono piętnaście mężczyzn i tylko pięć kobiet? Ponieważ tylko oni dobrze napisali ten test? Szok i niedowierzanie, że więcej mężczyzn może napisać lepiej test niż kobiet. Na przykład w następnym roku na przykład może być inaczej? Odwrotnie? Albo może być pół na pół? Nie no, nie, pff, nie może tak być. Dziewczyna robi zadowoloną minę i odchodzi. Nie mnie tak, jestem za równością, naprawdę ją popieram. Do naszego stoiska podeszła kolejna dziewczyna. Wow, jest słynna nazwa, nie spodziewałam się. Chciałabyś się zatrudnić? Oczywiście, obawiam się jednak, że nie pozwolą mi tam wejść. Sima napina się, wiedząc, co za chwilę nastąpi. Dlaczego tak uważasz? To proste, nie jestem jeszcze wystarczająco dobra. Jednak zobaczysz, że w krótkim czasie stanę się lepsza. A, więc o to ci chodzi. Jasne, na pewno się uda. Słuchaj, nie boisz się, że proces rekrutacji będzie niesprawiedliwy? Czy muszę mieć znajomości, żeby się dostać, czy co? Nie, oczywiście, że nie. Stosują blind hiring. Zdajesz wszystkie testy, potem wypełnisz wniosek, wszystko anonimowo. Tożsamość jest ujawniana dopiero po określeniu dwudziestu najlepszych wyników. W tym roku planują zatrudnić dwudziestu stażystów. A, w takim razie wszystko zależy tylko ode mnie. Ponadto zadzwonię do moich przyjaciółek, będzie dwadzieścia stażystek. Wzięła ulotkę i poszła. Widzisz, Czuza, chodzi o twoją osobowość. Cała reszta nie gra żadnej roli. Całkowicie się z tym zgadzam. O, już nas tepło do tej restauracji, więc pewnie będziemy za chwilę iść na randkę z Simą. Już za chwilę ruszamy. Sytuacja Teya już nas opuściła, czekam aż dziewczyny wrócą z łazienki. Jako pierwsza wróciła Sima. Witaj, a gdzie jest reszta? Jeszcze siedzą, kazał mi już pójść. Nie mam pojęcia dlaczego. Niesamowite miejsce, prawda? Z pewnością. Drugi raz tu jestem i jest jeszcze lepiej.
O, czyli byłaś tu już wcześniej. Nie mogłam się powstrzymać, bo Nany wygląda zbyt ekscytująco. Dlaczego nam nie powiedziałaś? To drugie miejsce, więc starałam się być rozważna. To bardzo miło z twojej strony. Chcę tu wrócić, ale wątpię, czy stać mnie na obiad. Wolałabym zjeść jeszcze jedno z tych pysznych ciast. Wcześniej chodziłaś sama, czy z rodziną? Sama. Moja rodzina jest w innym kraju, kupcasie. Racja, jestem głupi. Wydaje mi się, czy chcesz mi coś powiedzieć. Cóż, nie wiem od czego zacząć. Od czego chcesz? Bardzo chciałbym tu wrócić, ale nie chcę iść sam. Może Ermi da się namówić. Facet wydaje się być trochę samotny. O rany, to zabrzmiało jak grzeczne odrzucenie. Pewnie ta. Nie spodziewałeś się, że to powiem. To znaczy, że chciałeś mi coś powiedzieć. Widzisz, pomyślałem, że fajnie byłoby tu wrócić z dziewczyną. No powiedz w końcu, ej, fajnie by było tu wrócić z tobą. Czemu grasz takie gierki? O, fajnie by było z kimś tu wrócić. No, fajnie by było wrócić tu z dziewczyną. No powiedz jej to wprost, chłopie. Jakie romantyczne. Która dziewczyna by miała pójść? Ty. Ja? Chcesz mnie zaprosić? O rany. Zapomnij o tym, wiem, że nie jesteś zainteresowana. Ona dosłownie się uśmiechnęła i miała takie ojej, ja! O rany. Bo nie masz listy oczekujących i na facetów i w ogóle. Głupio. Jesteś głupi tylko dlatego, że udało ci się wszystko pomylić. Czuza, powtórzę to raz i tylko raz. Chcesz mnie zaprosić, żeby tu, tu przyjść? Ja chcę. Zaakceptowane. Co? Tak między nami. Pierwszy raz mnie ktoś zaprasza. Proszę cię o wyrozumiałość, dobra? Żartujesz sobie. Nie. Ten obiad, który tu jadłam, nie poszłam sama, bo chciałam, no wiesz. O Boże, o Boże, o Boże. M- może pójdziemy jutro? Jasne, już nie mogę się doczekać. Czy godzina czternasta będzie ci odpowiadała? Pewnie. Bo przyszła pięć minut po czasie. Coś mi mówi, że było to starannie zaplanowane. Czy niewidoczny wysiłek, by skupić się na jej oczach. Jak się masz, Czuza? Halo? O, cześć, wszystko gra. Miło mi to słyszeć. Może usiądziemy? Tak miło spędziliśmy tu wczoraj czas. Tak. Szkoda, że nie spróbowaliśmy ich najlepszego deseru. Którego? To widać na pierwszy rzut oka. Już na pierwszy rzut oka, mówisz. Spróbuj. Pokazuje się mi mój wybór.
A co ty tam wiesz, Czuza? On jest na twojej liście. Wiesz, o co teraz się spytam, prawda? Który jest najlepszy. Dobra, truskawkowa rozkosz była z Naną, więc to na pewno nie. Magia brzoskwiń albo złote wiśnie. Coś mi mówi, że złote wiśnie z jakiegoś powodu. Dokładnie, aż tak łatwo mi rozczytać? Tak. Cóż, to dopiero pierwszy rozdział. Wybieram coś dla siebie i jesteśmy kwita. Czy czujesz to samo, Czuza? Ekscytację? Poddenerwowanie. Prawie. Może i tak, jestem bardzo zdenerwowana. Wiesz, widzisz, nie jestem tak dobra w pogawędkach. Ludzie często mają mnie za nudno. Też nie jestem dobra w pogawędkach, spokojnie jestem. Naprawdę, aż się wierzy nie chcę, ci ludzie nie są więc dla, sie- dla ciebie. Um, czy wiesz, to zły wybór? To pierwsze brzmi dziwnie. Naprawdę? Aż się wierzyć nie chcę. A to może bardziej ci ludzie nie są więc dla ciebie, że jakbyś nie powinna się z nimi zadawać, tylko ze mną po prostu, taki wink wink. Nie, wydaje mi się, że ten na dole brzmi lepiej. Może i masz rację. Hej, Czuza, powiedz mi coś. Co tego chcesz? Nie, głuptasie, powiedz mi coś. Coś, powiadasz. Szczerze, to nic mi nie przychodzi na myśl. Dlaczego? Czy to przeze mnie? Tak sądzę. Nic nie przychodzi mi do głowy, bo myślę tylko o tobie. O, schlebiasz mi, Czuza. Przepraszam, ja... Nie powiedziałam, żebyś przestał. Um, czy jest we mnie coś wyjątkowego? Twoje piękno, twoja samokontrola. Twoje piękno brzmi, jakbyśmy się interesowali wyłącznie wyglądem, że o, twoje piękno, ale co w środku? Nie w środku. A to, że jakby patrzymy w jej w głębie. Chociaż nie rozumiem, o co chodzi z tą samokontrolą, tak szczerze. O, dziękuję ci. W czym tkwi sekret? To proste. Mało rzeczy się liczy, Czuza. Nie kupuję tego. A co z naszymi egzaminami, planami zawodowymi i w ogóle? I wszystkimi chwilowymi i głupimi rzeczami. Za pięć lat spojrzysz wstecz i będziesz się śmiał. Wierz mi, nasz problem to jest pryszcz. A co dla ciebie jest wystarczająco poważne? Hmm, pomyślmy. Brak jakiegokolwiek jedzenia ani miejsca do spania. Śmierć kogoś cennego dla ciebie. Teraz plany zawodowe, mówisz. Nawet jeśli nie dostaniesz prestiżowej pracy, to co z tego? Mniej osób powie, że świetnie sobie radzisz? Nie chodzi o ludzi, tylko o pieniądze. Pieniądze dają ci wolność.
Może jest to prawda. Jednak wolność niewiele kosztuje, Choosa. Prowadzenie dobrego stylu życia wcale nie jest drogie. Niedrogie dla tych, którzy mają pieniądze, ale czy to naprawdę wystarczy? To brzmi tak ten, bo ona jest z bogatej rodziny, takiego, nie dla tych, którzy mają pieniądze, ty masz pieniądze, wo, wo, wo. Ty, nie, to brzmi chamsko fest, ale czy to naprawdę wystarczy? Hmm. Dobry styl życia oznacza, no, nie wiem, posiadanie osobistego jachtu. Czemu to jest dobry styl życia? Co? Czy za what the fuck? Dobry styl życia oznacza, że masz pieniądze na rachunki, masz pieniądze na jedzenie i jednocześnie masz pieniądze odłożone, jakby coś się zepsuło i jeszcze możesz sobie zafundować jakieś przyjemności. Nie mówię o jakichś wielkich przyjemnościach, ale na przykład wyjście do restauracji raz na miesiąc, czy kupienie sobie czegoś do twojego hobby, czy cokolwiek. Moim zdaniem to jest dobre życie. Ale tak naprawdę nie jest on potrzebny, to często nieporozumienie. Pieniądze wprowadzają drastyczną poprawę w twoim życiu, tylko na pewien czas. Powiedzmy, że para butów warta sto dolarów pewnie w zupełności wystarczy. Potem załatwiasz sobie kolejne, tym razem warte dwa tysiące. Racja, ale zazwyczaj nie dwadzieścia razy więcej. Obiad w trzygwiazdkowej restauracji Michelin jest dobra, ale czy warto dopłacać w porównaniu z ulubioną kawiarnią? Nie mówię już o obiedzie z rodziną. W pewnym momencie wszystko staje się wystarczająco dobre. Nie warte dodatkowych pieniędzy. Nie możesz się tego nauczyć tylko z własnego doświadczenia. Dlatego bogaci często mówią, że na pieniądzach się nie kończy, a biedni ich za to nienawidzą. Cieszmy się z małych rzeczy, Choosa. I może zaczniemy od naszych deserów. Nie ma co się spieszyć. Ja się zgadzam z Simą, warto się cieszyć małych, z małych rzeczy. Ej, lubisz sztukę? Ta, a co? W pobliżu jest wystawa, słyszałem, że jest całkiem niezła. Chciałbyś pójść? Tylko jeśli dotrzymasz mi towarzystwa. Obawiam się, że będę musiała się zaraz zbierać. <laughs> Twoja twarz była bezcenna. Pójdę z tobą, Choosa. Wystawa była tuż za rogiem, więc postanowiliśmy się przejść. Wiatr się wzmógł. Wow, z takimi włosami Sima wygląda jak walkiria. Brzmi to trochę tandetnie, ale kto by się tam przejmował? Co? N- nic. Moje włosy są pewnie potargane. Czemu ten wiatr nie ustaje? Może dlatego, że słucha moich modlitw. Niech to nie będzie zwykła bryza, tylko potężna wichura.
To jest zapewne ten showstopper. Podziwiamy go przez chwilę. Cieszę się, że mnie tu zabrałeś, Chuza. Szczerze, byłam zaskoczona. Czemu? Jakby to powiedzieć... Powiedz, czy często odwiedzasz takie miejsca z innymi dziewczynami? Um, tak, no cóż, od czasu do czasu. A, rozumiem. Wiedz, że nikt mnie wcześniej nie zapraszał. Nie mają pojęcia, co ją minęło, Sima. Nic nie mówi, jednak przesunęła się bliżej mnie. Znacznie bliżej. Czy, czy, czy uważasz, że ten obraz jest piękny? Nie tak piękny jak to, co widzę teraz. A w zasadzie to nie coś, tylko kogoś. Dlaczego Chuza jest bardzo flirciarski w stosunku do Simy? A z Naną tak nie było, jakby what the fuck? A o kim ty mówisz? O tobie. Moment, Chuza. O nie. Znam ten głos. Obawiam się, że wiem też, co będzie dalej. Odrzucenie. Właśnie tak. Co, co masz na myśli? No błagam, to chwila, moment. To delikatne słowo na odrzucenie. Czy ty zawsze musisz myśleć, że ona cię odrzuca? Gdzieś jest Chuza. Wiesz, dlaczego poprosiłam cię o chwilę? Po prostu dlatego, że chciałam pielęgnować ten moment. Może pójść na spacer? Powietrze jest tu nieświeże. Pewnie. Wychodzimy z wystawy. Muszę wyjaśnić kilka rzeczy, ale wcześniej muszę się uporać z tym deszczem. Um, pod mój parasol boję się zmieścimy. Pochyla się pod moim parasolem i jest naprawdę blisko. Lubisz, gdy pada deszcz? P- -p Powietrze jest wtedy świeże. Lubię dźwięk kropli deszczu. Hej, Chuza. Tak? Nawet nie myśl o cofnięciu swoich słów. Nie myślę, ale jest mi teraz trochę ciężko. Co to znaczy? Czy ty czujesz to samo, co ja? Co masz na myśli? Aha, znowu ta twoja twarz. Tak. Jest mi zbyt przekonujące, gdy mówi się to tylko raz. Chuza, nie każ nigdy dziewczynie powtarzać. Może wtedy powiedzieć coś innego. Lubię, gdy pada deszcz. Lubię cię, gdy pada deszcz. Jest teraz niebezpiecznie blisko. Hej, obiecuję, że nigdy nie cofniesz tego, co powiedziałeś? Obiecuję. Lepiej bądź szczery, Chuza. Inaczej cię zabiję, ale dopiero gdy, dopiero gdy się pocałujemy.
Witaj. Chyba znaleźć kolejną z moeera. Padło, że od razu ją zawołam. Jak się dzisiaj miewasz, Czuza? Musiało być ci ciężko. Przy okazji dzięki za wczoraj, podobało mi się. Rany, ubrania były znacznie wygodniejsze. I odkrywcze. No, więc podobały ci się? Tak. No i proszę. Początek i koniec. Opowiem ci o czymś pomiędzy. O czymś niezwykle ważnym dla twojego sukcesu. Co to takiego? Kluczem do twojego sukcesu jest produktywność. Za każdym razem, gdy się obudzisz, zapisz dwie rzeczy, które musisz dziś zrobić. Cała reszta jest ściśle opcjonalna. Nawet nie zaczynaj robić czegoś innego, póki nie skończysz tych dwóch rzeczy. Rozumiem. Kolejnym dużym problemem wśród ludzi jest brak koncentracji. Czy znasz to uczucie, kiedy chcesz coś zrobić, ale potem ciągle się rozpraszasz? Tak, aż za bardzo, <laughs> niestety. Usiądź, ustaw minutnik i przez czterdzieści pięć minut skup się tylko na swoim kluczowym zadaniu. Krótką przerwę i zacznij wszystko od nowa. Do końca dnia zauważysz różnicę. Osób w dzisiejszych czasach chwali się długim czasem pracy. W rzeczywistości po prostu tracą zbyt wiele czasu. Jak zrobić z najcenniejszym dobrem na świecie? Długie spotkania w pracy, niekończące się rozmowy przy kawie, media społecznościowe. Że musisz też spać, więc ceń każdą sekundę. Ale jest tyle rzeczy do zrobienia. Nie tak bardzo jak myślisz, pozwól, że cię zapewnię, postaraj się robić to, co mówię. Za to pozbędziesz się kolejnego denerwującego uczucia. Wiesz, kiedy pracowałeś dużo, a jednak nic tak naprawdę nie zostało zrobione. Wiem, o czym mówisz. O, i wszystko jest możliwe. A co to ma do rzeczy? Początku twój cel może wydawać się w ogóle nie do zrealizowania. Po prostu nie zatrzymuj się, kontynuuj, a wszystko się ułoży. Jakoś. Do odważnych świat należy, Czuza. Nie rób też wszystkiego od zera, dotrzyj do ludzi. Co? Z tym błędem jest wymyślenie koła na nowo. Czy to znaczy, że powinienem poprosić o pomoc? Dokładnie. Pozwólmy profesjonalistom wykonać swoją pracę. Są zbyt zajęci dla kogoś takiego jak ja, nawet mnie nie zauważą. I właśnie tak myśli każdy. Po prostu wyślij im wiadomość, a będziesz zaskoczony. A jeśli nie odpowiedzą? Nawet jeśli dziewięć na dziesięć ci nie odpowie, to wystarczy, gdy wyślesz sto wiadomości. Proszę o zrobienie badań. Informacja w dzisiejszych czasach jest darmowa. W czasach starożytnych ludzie musieli wydać fortunę, aby posiadać małą bibliotekę.
Zwycięstwo nigdy nie było łatwiejsze, Czuza. Dzięki, będę o tym pamiętać. Oczekuję od ciebie tylko tego, co najlepsze. Widzimy się wkrótce. Będę czekać, będę czekać, będę czekać. Czyli faktycznie to jest gra typu przyjedź sobie z jedną dziewczyną, przejść się i potem na samym końcu ci powiedzą, co zrobić, żeby faktycznie zmienić twoje życie przez rok. Czyli faktycznie to jest coś takiego. Giereczka nie była jakoś najgorsza. Na początku to nawet nie wiedziałam, o co chodzi. Później było takie, a, no okej, spoko. Jeżeli wam się seria podobała, może zostawić łapkę w górę, subskrypcję, żeby nie pominąć dalszych takich podobnych giereczek. A tak to oficjalnie kończymy już moeera. Do zobaczenia w czymś innym.